Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, Marsz Niepodległości dobije Jarosława Kaczyńskiego. Dobije go dlatego, bo zobaczycie, że będzie naprawdę duża różnica pomiędzy frekwencją, pomiędzy organizacją z demonstracji, którą zwołał Jarosław Kaczyński na Placu Zamkowym. Donald Tusk śmiał się, że dużo lepiej poszło Jarosławowi Kaczyńskiemu z frekwencją emigrantów, których do Polski ściągnął, niż ze zwołaniem marszu przeciwko nim. Oczywiście to było fiasko, to co wydarzyło się na Placu Zamkowym. Te późniejsze wystąpienie Bąkiewicza, żenujące, no i takie, które teraz ma bardzo poważne reperkusje, te straszenie napalmem, straszenie jakieś kosy papierowe na sztorc, różnego rodzaju te nawoływanie do nieposłuszeństwa, do tego, żeby, no to praktycznie chyba chodziło o to, żeby atakować wymiar sprawiedliwości, sędziów i prokuraturę. To jest fatalne. I teraz, i na tym marszu oczywiście byli ludzie z Konfederacji z takimi banerami pokazującymi tę obłudę, fałsz, kłamstwa Jarosława Kaczyńskiego i jego ludzi odnośnie sprowadzanych emigrantów do Polski. To przez nich, no, sami podpalili, sami chcą gasić. I teraz Marsz Niepodległości. W tym Marszu Niepodległości bardzo chciałby wziąć udział Jarosław Kaczyński i chciałby być tutaj liderem tego marszu. Nie da rady, organizuje go Konfederacja. Konfederacja, która no, jej ludzie wywalili z tego marszu Roberta Bąkiewicza, czyli człowieka, który ma być takim lekarstwem na Konfederację, na ludzi Brauna i na ludzi Mentzena, bo praktycznie Mentzen przejął władzę w Konfederacji. Na tamtym marszu nie było Nawrockiego. To było niezwykle znamienne. Nie było Piotra Dudy. Jestem bardzo ciekawy, którzy politycy przyjdą na ten marsz. Ja pamiętam te marsze, które dały zwycięstwo koalicji 15 października. Sami Państwo pamiętacie, Kaczyński też jest pod wrażeniem tych marszów, bo on je przypomina i mówi o tym, że one dały możliwość dojścia do władzy Donaldowi Tuskowi, że ludzie zostali oszukiwani. Oni próbowali zakłamywać frekwencję tych marszy. No, w pierwszym było około 400 do pół miliona ludzi na pewno. W tym marszu, który się 4 czerwca odbył. I w tym marszu, który był 1 października, było jeszcze więcej. Tam było grubo, moim zdaniem, ponad milion ludzi. Ja oglądałem różnego rodzaju marsze w Polsce od dziecka, różne pochody, różne rzeczy. To widać było jako dziecko te pochody. No te pochody chodziłem, później już nie chciałem, <clears throat> ale to było widać. I wiecie Państwo, takim ja zapamiętałem największe zgromadzenie ludzi wtedy, kiedy przyjechał Jan Paweł II do Polski pierwszy raz. No to wtedy rzeczywiście były tłumy, były olbrzymie tłumy w Polsce. Nie widziałem jeszcze tylu ludzi w Warszawie, było mnóstwo. No i według mnie to było porównywalne z tym marszem, który zgromadził tylu ludzi 1 października. To robi wrażenie. I teraz, wiecie Państwo, marsz 11 listopada, Marsz Niepodległości, który ewidentnie jest marszem organizowanym przez Konfederację, no to jest marsz, który pokazuje różnicę pomiędzy PiS-em a Konfederacją. To Jarosław Kaczyński wywołał ten konflikt wtedy, kiedy Mentzen jeszcze chciał z nim normalnie rozmawiać, to został potraktowany z buta przez ludzi i przez Jarosława Kaczyńskiego, że gdzie on tutaj ma przyjechać do niego, bo Mentzen chciał go, tak jak wszystkich polityków, zaprosić do siebie i tam zrobić z nim wywiad. Nic złego, wiecie, no nikomu by tutaj nic się nie stało. Jarosław Kaczyński mógł normalnie pokazać, że jest człowiekiem otwartym, że może pójść tam i porozmawiać sobie z Mentzenem. Zrobiłby sobie tylko na pewno dobrą robotę. Wywołał konflikt. Wywołał konflikt i ten konflikt eskaluje. I no <laughs> Mentzen już doszedł do tego, że nazywa go politycznym gangsterem. Jarosława Kaczyńskiego również do szewskiej pasji doprowadziło to, kiedy dowiedział się, że negocjują razem z Nawrockim, pełniącym obowiązki prezydenta, ten pakt senacki. Jego odpowiedzią było to, że Praktycznie Mentzena nie powinno być w polityce. No i teraz ten Mentzen, którego nie powinno być w polityce, organizuje marsz. Kaczyński chciałby tam ulokować Bąkiewicza, <laughs> no ale wiecie, Bąkiewicza jest stamtąd kiedyś wywalony. Nie, tutaj jest bardzo ciekawy artykuł w Gazecie Wyborczej i możemy przeczytać tak. Marsz Niepodległości bez Roberta Bąkiewicza. W przeszłości całkowity wpływ na Marsz Niepodległości chciał mieć nacjonalista Robert Bąkiewicz. Były szef Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, obecnie lider ruchu Obrony Granic. Bąkiewicz przestał być prezesem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości w lutym 2023 roku, a następnie został usunięty z organizacji. I tutaj, że został, szanowni państwo, było o tych kosach na sztorc, za to krzyczał, kosy na sztorc, kosy na sztorc, krzyczał ze sceny Bąkiewicz, potrząsając biało-czerwonym drzewcem, i ta droga na Grunwald, tak, te wszystkie jego głupstwa. I Bąkiewicz miał za zadanie przejąć Marsz Niepodległości dla PiS. Na szczęście to mu się nie udało. Marzenie Jarosława Kaczyńskiego, żeby na prawo od PiS była tylko ściana, legło w gruzach. W PiS nie dzieje się dobrze. Są uśpieni. To, że Karol Nawrocki wygrał wybory, nie znaczy, że Polacy chcą powrotu PiS do władzy. I tutaj oczywiście Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, że władza utrudnia ten marsz. Marsz Niepodległości wystartuje 11 listopada spod hotelu Novotel w centrum Warszawy, tuż przy dworcu Warszawa Centralna. I najważniejsza stacja kolejowa w Polsce będzie od 8 do 16 listopada całkowicie wyłączona z użytkowania. No tak, to jest głupio, to jest źle, bo ci ludzie i tak przyjadą, bo to był dobry pomysł, naprawdę. Liderzy Konfederacji wymyślili, że ci ludzie przyjadą pociągami. Powinno być nawet więcej tych pociągów i wyjdą od razu i pójdą na marsz. No tutaj stara się ktoś im to utrudnić. Wiecie Państwo, to powinno być inaczej, że w marszu powinni wziąć udział przedstawiciele wszystkich partii, pokazać, że się odróżniają. Powinni ten marsz właśnie wesprzeć, pokazywać frekwencyjnie. No to jest taka metoda. No ja nie dziwię się, że nasi miłościwie panujący tego nie rozumieją. Kaczyński, który boi się, że będzie na tym marszu potraktowany źle i że to pójdą, tak powiem, w Polskę te przekazy, że z niego się śmieją i jakoś go tam potraktują tak, że to już na zawsze zostanie w pamięci ludzi.
Ma ten dylemat. Rzeczywiście ma ten dylemat, a z drugiej strony może robić tak jak zwykle, czyli coś ignorować, żeby go tam nie było, ale jak cię nie ma, to cię nie ma. I ja naprawdę doradzam naszym miłościwie panującym, zorganizujcie to razem, pomóżcie to zorganizować i wejdźcie, zróbcie jakąś godną reprezentację swoją, żeby uczestniczyć w marszu. To jest niepodległość nas wszystkich. To nie jest niepodległość tylko określonych środowisk, ale odzyskaliśmy niepodległość wszyscy. I cała Polska. I ci, którzy znają historię, doskonale sobie zdają sprawę i z roli Rady Regencyjnej, i Daszyńskiego, i jeszcze innych ludzi. I Piłsudski tutaj miał rolę taką, no, wymusił praktycznie i dlatego, żeby jednak Polska odzyskała niepodległość, no to stał w tym momencie władzę. Wiecie, no, przyjechał pociągiem dokładnie tak samo jak Lenin <laughs> do Rosji, żeby zakończyć wojnę. To z Magdeburga, no tutaj mu dano przyjechać do Polski. No tak Niemcy sobie działali, wywiad niemiecki to wszystko organizował i pilnował. Ale to już to nie chodzi o wykłady historyczne. Wiecie Państwo, i Kaczyński po tym, kiedy no, czeka go klęska, bo to jest po prostu klęska. Zobaczycie, że tak będzie. Spodziewam się większej frekwencji. Spodziewam się, że będzie ten marsz normalnie przebiegał. Nie można z nim walczyć, bo to jest największa głupota, żeby walczyć z taką ilością ludzi i jeszcze bardziej się ta linia podziałów wśród ludzi zaostrzy. Trzeba tam pójść na ten marsz. Trzeba pójść i trzeba pokazać swoją odrębność. To powinien być marsz taki porozumienia wszystkich Polaków. I zepsuje tym ludziom, którzy chcą dzielić, którzy chcą wykorzystać ten marsz do tego, żeby tam były burdy, zadymy i żeby Polska na świecie miała, wiecie Państwo, ten wizerunek tylko tych rac, tych wrzasków, tych, nie wiem, podpalonych mieszkań, tak jak było swego czasu, czy że niedużo brakowało, bo spalili stację benzynową tu przy Solcu. Nie. To powinno być zupełnie inaczej. Ale Kaczyński, który tam ma problem, żeby być, bo musi jakoś uzgodnić, żeby nikt nie zrobił jakiejś prowokacji, czy żeby czegoś nie powiedział, czy żeby go stamtąd nie chciał pogonić, podziękować mu, zrobi sobie kłopot. I to jest ten problem, a przy okazji będzie jasno widać różnicę w marszu, który był zorganizowany i który przerodził się w demonstrację w zeszłą sobotę i teraz w marszu 11 listopada, no którego organizatorem jednak będzie Konfederacja. I to jest to, że praktycznie dla Kaczyńskiego to jest już koniec. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.